Zostań w domu, polecam, polecamy. Karolina Korwin Piotrowska. Przed nami serial dwunastu, serial produkcji belgijskiej, dwunastu przysięgłych, którzy zostają wybrani i mają wydać werdykt w bardzo trudnej sprawie kryminalnej. Mianowicie bohaterką sprawy jest kobieta sukcesu, dobrze ustawiona, samodzielna, która pewnego dnia naprawdę morduje swoje dziecko, a potem morduje swoją najlepszą przyjaciółkę. I nagle okazuje się, że ta sprawa z pozoru bardzo prosta, wcale taka prosta nie jest, bo okazuje się, że każdy z tych przysięgłych ocenia ją, filtrując jej sytuację przez to, kim sam jest. Bardzo ciekawy serial opowiadający o tym, że bardzo łatwo w dzisiejszych czasach, kiedy dajemy lajki na Facebooku, wydać jest dzisiaj na kogoś wyrok. Zdecydowanie polecam serial dwunastu, belgijski, o tym, że nic nie jest takim, jakim się wydaje.
En hoe had je die S O A opgelopen?
Od kogo się pani zaraziła H P V?
Door Stefan.
Od Stefana.
Hij ging
Miał romans.
O czym niektórzy z nas marzą, siedząc na kwarantannie? Żeby wyjechać. Można to zrobić dzięki Jerzemu S. Majewskiemu i jego serii dokumentalnej Miasta Rytm. I możemy dzięki niemu w sposób bardzo niebanalny i nietuzinkowy odwiedzić najważniejsze, najpiękniejsze polskie miasta i zobaczyć je z zupełnie innej strony. Między innymi Katowice, Łódź i Warszawa. Zapraszam serdecznie, to jest taka ucieczka wirtualna w czasy, no, minione, ale może nie do końca. I może jak już obejrzymy sobie to w telewizji, to potem będziemy mogli na własne oczy to wszystko jeszcze raz zobaczyć. Zapraszam na Miasta Rytm.
Tutaj deptali dźwigowi. Bardzo ekologiczne urządzenie. Tylko aby czy zdrowe?
Black Hair Day, mamy czapkę, to się rzeczywiście bardzo przydaje w domu. Na Ale Kino Plus możemy oglądać serial pod tytułem Zbrodnia w White House Farm. I to jest historia autentyczna. Rzeczywiście w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku ktoś wymordował trzypokoleniową rodzinę. No ale nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Główną podejrzaną była młoda kobieta, która leczyła się psychiatrycznie. Może nie do końca była fajną matką, może zrobiła sobie jakieś nagie zdjęcia. No generalnie taka dziwna była. Ona mogła zamordować praktycznie całą swoją rodzinę, ale na szczęście jest pewien detektyw, który od początku ma ogromne wątpliwości. Ma jakiś dodatkowy zmysł, który każe mu wątpić w to, co wydaje się tak absolutnie oczywiste. Bardzo dobra telewizyjna robota. Zdecydowanie polecam na długie kwarantanniane wieczory. Zbrodnia w White House Farm.
Gun might have gone off itself a second time.
Może broń wystrzeliła dwukrotnie, albo ona drugi raz nacisnęła spust, gdy umierała.
Or if she squeezed the trigger again as she was dying.
You ever seen that happen?
Widziałeś coś takiego?
Not that I can recall.
Nie kojarzę.